To był moment, który wstrząsnął całą polską telewizją rozrywkową. W najnowszym odcinku Tańca z Gwiazdami emocje sięgnęły zenitu, a atmosfera w studiu przypominała raczej finałowy dramat niż taneczny show. Gdy Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz zakończyli swój kameralny, pełen uczuć i subtelności taniec, publiczność wstała z miejsc. Owacje trwały dłużej niż zwykle, a w oczach wielu widzów pojawiły się łzy wzruszenia. Ich występ był jak krótki spektakl, delikatny, szczery, pełen bliskości, który poruszył nawet najbardziej wymagających fanów programu. Ale to, co wydarzyło się chwilę później, przeszło do historii. Juror Tomasz Wygoda, dotychczas postrzegany jako spokojny, wyważony autorytet w dziedzinie tańca współczesnego, przerwał tę chwilę magii jednym gestem. Podniósł tabliczkę z oceną, na której widniała liczba tak niska, że sala natychmiast zamarła. Przez kilka sekund panowała absolutna cisza, a potem z widowni dało się słyszeć gwizdy i okrzyki sprzeciwu. Jak to możliwe? To żart? Krzyczeli widzowie. Kamery uchwyciły zaskoczoną twarz Agnieszki, która z trudem zachowała uśmiech. Marcin Rogacewicz, znany z opanowania, pochylił głowę, jakby chciał uniknąć spojrzeń. Skandal wybuchł natychmiast. W mediach społecznościowych zawrzało. Tysiące komentarzy, setki nagrań i memów. Widzowie oskarżyli Tomasza Wygodę o stronniczość, twierdząc, że jego decyzja była podyktowana osobistą sympatią wobec jednej z konkurencyjnych par. To nie była ocena artystyczna, to była czysta niesprawiedliwość, napisał jeden z internautów. Hashtag WygodaGate w ciągu kilku godzin stał się jednym z najczęściej wyszukiwanych w polskim internecie. Tomasz Wygoda to postać znana i szanowana w świecie tańca. Choreograf, pedagog, artysta z ogromnym dorobkiem, który przez lata budował reputację wymagającego, ale sprawiedliwego sędziego. Jego opinie wielokrotnie decydowały o losach uczestników, jednak tym razem jego profesjonalizm został brutalnie podważony. Dla wielu fanów programu był to moment, w którym granica między oceną artystyczną a emocjami została przekroczona. W studiu atmosfera była tak gęsta, że można ją było niemal kroić nożem. Pozostali jurorzy spoglądali po sobie z wyraźnym zakłopotaniem. Andrzej Grabowski próbował rozładować napięcie żartem, ale nikt się nie śmiał. Prowadzący z widocznym niepokojem ogłosił przerwę reklamową. Coś, co w historii programu zdarzało się niezwykle rzadko. Po powrocie na antenę temat nie zniknął. Widzowie przed telewizorami nadal komentowali sytuację w czasie rzeczywistym, a producenci otrzymywali wiadomości od oburzonych fanów.
Dla wielu była to zdrada zasad, na których przez lata opierał się Taniec z gwiazdami, równości, pasji i czystej rywalizacji. Skandal! Tomasz Wygoda oskarżony o stronniczość po kameralnym tańcu Agnieszki i Marcina. Taki tytuł w kilka minut obiegł wszystkie portale informacyjne. Redakcje Pudelka, Faktu i Plotka prześcigały się w publikowaniu doniesień z planu. Cytowano świadków, analizowano nagrania, tworzono teorie. Jedni mówili o konflikcie interesów, inni o emocjonalnym wybuchu człowieka, który po prostu nie wytrzymał presji. Ale jedno było pewne. Tego wieczoru Tomasz Wygoda z Jurora stał się głównym bohaterem największego tanecznego skandalu roku. Kiedy emocje po występie Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza zaczęły powoli opadać, nikt nie spodziewał się, że to dopiero początek największej burzy sezonu. Wszystko zmieniło się, gdy w mediach społecznościowych pojawiły się pierwsze komentarze zarzucające Tomaszowi Wygodzie brak obiektywizmu. Początkowo były to pojedyncze głosy, ale w ciągu kilku godzin przerodziły się w lawinę. Internauci twierdzili, że juror był zbyt surowy wobec duetu, który ich zdaniem zaprezentował jeden z najpiękniejszych występów wieczoru. Jeszcze większe zdziwienie wzbudziły nagrania zza kulis, które szybko obiegły internet. Widać na nich, jak Tomasz Wygoda tuż przed programem rozmawia w kuluarach z inną parą. Tą, z którą Agnieszka i Marcin rywalizowali o najwyższe noty. Wystarczyło kilka sekund materiału, by wybuchła medialna eksplozja. Widzowie zaczęli zadawać sobie pytanie, czy to jeszcze ocena artystyczna, czy już osobista sympatia. Hashtag #WygodaGate w ciągu jednej nocy stał się wiralem, a temat trafił na czołówki serwisów informacyjnych. Jedni bronili jurora, mówiąc, że to tylko przypadkowa rozmowa. Inni przekonywali, że to dowód na ustawione oceny i brak profesjonalizmu w najpopularniejszym tanecznym programie w kraju. Tymczasem zachowanie samego Wygody tylko dolało oliwy do ognia. Podczas odczytywania wyników Agnieszka Kaczorowska zachowała elegancję. Uśmiechnęła się, podziękowała i przytuliła swojego partnera. Marcin Rogacewicz, wyraźnie zaskoczony, skinął głową w stronę jury i z godnością opuścił scenę. Jednak kamera uchwyciła moment, w którym po zejściu za kulisy Agnieszka ociera łzę, a jej trenerka podchodzi, by ją uspokoić. To ujęcie stało się ikoną tego wieczoru. Symbolizowało rozczarowanie i bezsilność wobec czegoś, co w oczach fanów wyglądało jak jawna niesprawiedliwość. Kilka godzin później, w środku nocy, na profilu Agnieszki pojawił się wpis. Nie chodzi o liczby, chodzi o uczciwość. Te 6 słów wystarczyło, by rozgrzać sieć do czerwoności.
Komentarze pod postem liczyły się w tysiącach. Fani, celebryci, dawni uczestnicy programu i zwykli widzowie dziękowali jej za odwagę. Masz klasę, Aga, nie daj się. To wstyd dla programu. Wszyscy widzieli, że to było nie fair, pisali. Następnego dnia tabloidy prześcigały się w doniesieniach. Największy skandal w historii programu, grzmiał Fakt. Plotek opublikował analizę punktacji z poprzednich odcinków, wskazując, że Wygoda od kilku tygodni ocenia tę samą parę wyraźnie surowiej niż pozostałych uczestników. Pudelek z kolei ujawnił zdjęcia zza kulis. Jedno z nich przedstawiało Tomasza wychodzącego z planu z pochyloną głową, unikającego kamer i dziennikarzy. Opis pod fotografią mówił wszystko. Juror ucieka przed pytaniami. W międzyczasie redakcje zaczęły docierać do źródeł wewnątrz produkcji. Według anonimowego pracownika stacji, fan klub Agnieszki Kaczorowskiej wysłał do Polsatu oficjalną skargę, domagając się zbadania nieprawidłowości w ocenie uczestników. Co więcej, w kuluarach zaczęto mówić, że Wygoda i Kaczorowska mieli już w przeszłości spięcia, jeszcze z czasów, gdy Agnieszka pracowała przy innym projekcie tanecznym. Rzekomo doszło wtedy do nieporozumienia dotyczącego choreografii, które zakończyło się chłodnymi relacjami między nimi. Produkcja programu próbowała uciszyć burzę, wydając krótkie oświadczenie. Program opiera się na subiektywnej ocenie ekspertów, których decyzje są niezależne. Jednak to tylko podsyciło emocje. Widzowie nie uwierzyli w zapewnienia o neutralności. Pod każdym postem stacji pojawiały się tysiące komentarzy: to nie niezależność, to kolesiostwo, zniszczyli piękny występ przez prywatne emocje, chcemy wyjaśnień. Nie zabrakło też głosów z branży. Kilku byłych uczestników Tańca z Gwiazdami udzieliło wywiadów, w których przyznali, że od dawna mówiło się o sympatiach niektórych jurorów. Jedna z tancerek stwierdziła w rozmowie z magazynem Show: nie chcę nikogo oskarżać, ale każdy, kto pracował przy tym formacie, wie, że niektóre decyzje nie zawsze wynikają tylko z tańca. Tymczasem Tomasz Wygoda nie komentował sprawy. Jego milczenie było interpretowane jako dowód winy przez jednych, a oznaka klasy i dystansu przez innych. Jego bliscy współpracownicy próbowali bronić go w mediach, twierdząc, że ataki są przesadzone i emocjonalne, ale każdy nowy artykuł, każdy filmik z planu tylko wzmagał zainteresowanie. Na Instagramie Agnieszki pojawiło się jeszcze jedno zdjęcie, czarno-białe, przedstawiające splecione dłonie jej i Marcina z podpisem: Wspieramy się, dziękujemy, że jesteście z nami.
To wystarczyło, by fani zorganizowali w sieci akcję wsparcia. Pod hasłem Sprawiedliwość dla Agnieszki użytkownicy publikowali nagrania z występu, analizując każdy gest, każde spojrzenie, próbując udowodnić, że ocena była niesprawiedliwa. W ciągu kilku dni skandal rozlał się poza granice programu. Komentowano go w porannych talk show, na Twitterze, w serwisach informacyjnych. Eksperci od wizerunku podkreślali, że Polsat znalazł się w trudnej sytuacji. Z jednej strony sukces oglądalności, z drugiej poważne pytania o wiarygodność formatu. Każdy kolejny dzień przynosił nowe spekulacje, a opinia publiczna zaczynała się zastanawiać, czy program, który miał promować talent i pasję, nie stał się areną dla ego i emocji. Widzowie mieli wrażenie, że uczestniczą nie w programie tanecznym, ale w serialu, którego scenariusz pisze samo życie. Z dramatami, napięciem i ludzką słabością. W centrum tej burzy znalazły się trzy postacie. Agnieszka Kaczorowska, symbol profesjonalizmu i gracji Marcin Rogacewicz, dżentelmen milczenia i Tomasz Wygoda, juror, który jednym gestem podzielił całą Polskę. W kolejnych dniach sytuacja przybrała jeszcze bardziej dramatyczny obrót. Choć produkcja programu próbowała przekierować uwagę widzów na nadchodzące występy i kolejne emocje na parkiecie, publiczność nie dawała za wygraną. Każdy post na oficjalnych profilach Tańca z Gwiazdami zamieniał się w debatę o sprawiedliwości i wiarygodności jury. W komentarzach powtarzały się te same słowa. Wstyd, manipulacja, zniszczyliście piękną chwilę. Widzowie żądali wyjaśnień, a niektórzy nawet grozili bojkotem programu, dopóki Wygoda nie odniesie się publicznie do oskarżeń. Media społecznościowe stały się areną, na której rozgrywał się równoległy spektakl. W fanowskich grupach pojawiały się długie analizy zachowania jurora z montażami pokazującymi, jak reagował na występ Agnieszki i Marcina w porównaniu z jego reakcjami wobec innych uczestników. Wideo, które ukazywało Tomasza z chłodnym wyrazem twarzy i skrzyżowanymi ramionami podczas ich tańca, zyskało miliony odsłon w ciągu jednej nocy. Z każdym dniem pojawiały się nowe informacje. Dziennikarze Faktu ujawnili, że Tomasz Wygoda miał w przeszłości współpracować z jedną z par konkurujących z duetem Kaczorowska-Rogacewicz. Był konsultantem artystycznym ich spektaklu tanecznego kilka lat temu. Choć stacja natychmiast zaprzeczyła, że to mogło wpłynąć na oceny, opinia publiczna już miała swoje zdanie. Internauci mówili o układach i faworyzowaniu, a zaufanie do jurora spadało z dnia na dzień. Agnieszka Kaczorowska, mimo narastającego szumu medialnego, zachowywała milczenie. Pojawiła się jedynie na krótkim nagraniu live, w którym powiedziała spokojnie: Nie chcę żyć gniewem. Dziękuję wszystkim, którzy wierzą w uczciwość. To, co się wydarzyło, zostanie ze mną, ale idziemy dalej. Te słowa tylko zwiększyły sympatię wobec niej, a jej postawa została określona przez dziennikarzy jako pełna klasy i siły. Marcin Rogacewicz z kolei udzielił krótkiego wywiadu radiowego, w którym wspomniał: Czasem taniec pokazuje więcej niż punkty. To, co czujemy na scenie, nie zawsze da się zmierzyć liczbą. Jego wypowiedź odbiła się szerokim echem, a słowa o uczuciach ponad cyframi cytowano w niemal każdym artykule o tej sprawie. Tymczasem Tomasz Wygoda wreszcie przerwał milczenie. W krótkim oświadczeniu przesłanym mediom napisał: Zawsze oceniam według własnego doświadczenia artystycznego i nie pozwolę, by emocje tłumaczyły moją decyzję. Każdy taniec ma swoje mocne i słabsze strony i moim zadaniem jest je wskazać. Jego próba usprawiedliwienia nie przekonała jednak większości. W sieci natychmiast pojawiły się komentarze: to nie wyjaśnienie, to ucieczka, nie potrafi przyznać, że się pomylił. W jednym z odcinków programu śniadaniowego pojawił się były uczestnik Tańca z Gwiazdami, który stwierdził otwarcie: ten konflikt pokazuje, że w tym formacie nie chodzi już tylko o taniec. To teatr emocji, ambicji i władzy. W studiu zapadła cisza. Dziennikarze przyznali, że przez lata nikt nie odważył się tak głośno powiedzieć, jak bardzo osobiste relacje wpływają na decyzje jurorów. Z czasem pojawiły się kolejne rewelacje. Do redakcji Super Expressu trafiło zdjęcie z dnia nagrania, na którym widać, jak Tomasz opuszcza studio tuż po zakończeniu programu, wyraźnie zdenerwowany. Według relacji świadka nie chciał rozmawiać z mediami ani fotografami, którzy czekali na niego przed budynkiem. Szybko wyszedł, nie patrząc na nikogo, jakby chciał zniknąć, powiedział anonimowy członek ekipy technicznej. Kiedy sprawa zaczęła przybierać coraz poważniejszy wymiar, stacja wydała drugie oświadczenie, tym razem bardziej dyplomatyczne. Szanujemy opinie widzów i rozumiemy emocje. Każdy juror jest niezależny w swojej ocenie. Program będzie nadal promować sztukę tańca, która łączy, a nie dzieli. Słowa te miały zamknąć temat, ale efekt był odwrotny. Komentarze pod oficjalnym komunikatem były lawiną oskarżeń o brak transparentności. W międzyczasie ratingi programu zaczęły gwałtownie rosnąć. Skandal, który miał być ciosem w reputację Tańca z Gwiazdami, przyciągnął miliony nowych widzów. W sieci żartowano, że Wygoda uratował oglądalność jednym błędnym werdyktem. Jednak dla uczestników sprawa była daleka od zabawnej. Występy Agnieszki i Marcina stały się symbolem nie tylko piękna tańca, ale i walki o sprawiedliwość w świecie, gdzie emocje często przysłaniają zasady.
Gdy minął tydzień od emisji feralnego odcinka, atmosfera wokół programu nadal była napięta. Pojawiły się plotki, że stacja rozważa zmiany w składzie jury, by odbudować zaufanie widzów. W kuluarach szeptano, że producenci naciskają, by Wygoda wystąpił publicznie i przeprosił uczestników, zanim sezon dobiegnie końca. Jednocześnie tabloidy pisały, że konflikt między nim a Agnieszką ma głębsze podłoże. Prywatne nieporozumienia sprzed lat, o których oboje woleliby już zapomnieć. Dla publiczności jednak ta historia była jak magnes. Widzowie czuli, że są świadkami czegoś większego niż zwykła telewizyjna sprzeczka. To była opowieść o emocjach, rywalizacji i cienkiej granicy między pasją a niesprawiedliwością. I choć światła reflektorów dawno zgasły, nikt nie miał wątpliwości, że ta taneczna burza jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Program Taniec z Gwiazdami, który przez lata był symbolem elegancji, emocji i telewizyjnego kunsztu, dziś znalazł się w samym środku burzy, jakiej nikt się nie spodziewał. Skandal z udziałem Tomasza Wygody nie tylko podzielił widzów, ale też obnażył kruchą granicę między sztuką a manipulacją, między autentycznością a medialnym spektaklem. W newsroomach największych stacji telewizyjnych wciąż słychać pytania. Czy to jeszcze program rozrywkowy, czy już precyzyjnie reżyserowany teatr emocji, w którym każdy gest ma znaczenie strategiczne? Z nieoficjalnych źródeł wynika, że producenci programu rozważają zmiany w składzie jury. Być może już w przyszłym sezonie Tomasz Wygoda zostanie zastąpiony nowym ekspertem, który przywróci zaufanie widzów. Ale równie dobrze może to być kolejny etap medialnej gry mającej podsycić zainteresowanie formatem. Bo jak twierdzą ludzie z branży, każdy skandal w telewizji to złoto, dopóki nie zamieni się w katastrofę. Tymczasem w sieci pojawiły się plotki o niepublikowanych nagraniach z dnia skandalu, materiałach, które rzekomo mają pokazać, co działo się za kulisami tuż po występie Agnieszki i Marcina. Według informatorów kamery uchwyciły moment konfrontacji Wygody z innym członkiem jury, krótką, napiętą wymianę zdań, której fragmenty mogą trafić do opinii publicznej w najbliższych dniach. Jeśli to prawda, historia tego wieczoru może dopiero nabrać nowego wymiaru. Na razie cała Polska wstrzymuje oddech, czekając, czy stacja zdecyduje się ujawnić pełne kulisy, czy też postawi na milczenie i przeczekanie burzy. Jedno jest pewne, to już nie jest zwykły konflikt. To rozdział, który może zmienić sposób, w jaki widzowie patrzą na telewizyjne show, na jurorów i na samą ideę rywalizacji w świetle reflektorów. Czy Tomasz Wygoda był bezstronny, czy przekroczył niewidzialną granicę? Czy Agnieszka i Marcin wrócą jeszcze na